Dziś przepis na przepyszny makowiec japoński. Jedna duża puszka masy makowej osiemset pięćdziesiąt gramów, trzy czwarte szklanki kaszy manny, jedna łyżka mąki pszennej, jedna łyżeczka proszku do pieczenia, jeden budyń waniliowy bądź śmietankowy, cukier wanilinowy, sześć żółtek, duża garść posiekanych orzechów. Ja tutaj dodatkowo dałam sobie skórkę z pomarańczy, małą garstkę. Można to oczywiście pominąć. I namoczona garść rodzynek. Rodzynki namaczałam sobie wcześniej, one ostygły. Pięć startych jabłek na grubych oczkach. Najlepiej, żeby była to szara reneta. Wszystko dokładnie mieszamy do połączenia się składników. Na samym końcu dodajemy sobie pianę ubitą z sześciu białek i dokładnie mieszamy. Gotową masę przekładamy na blaszkę wyłożoną papierem do pieczenia. U mnie blaszka ma dwadzieścia cztery na dwadzieścia cztery centymetry. Dokładnie wyrównujemy.
I w zasadzie na tym etapie moglibyśmy już sernik upiec. Ja jeszcze dodatkowo dodaję sobie wiśnie z domowej spiżarni. Pieczemy w temperaturze stu osiemdziesięciu stopni godzinę, godzinę dziesięć. Nasz makownik jest mega pyszny, wilgotny, delikatny. Polecam. Smacznego!